Czy zieleń mi służy? I don't know, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, co dostałam od perfumerii Lamasco i marki Parfum Buro. Dobra, zacznę od nut, bo nie wytrzymam. Patrzcie, co tutaj jest. Jałowiec, szafran, imbir, ud i palo santo. Czy może być lepiej? Nie! A to dopiero początek. Kiedy Kinga z Lamasco powiedziała mi, że ukraińska marka Parfum Buro i perfumeria Lamasco chcą mi wysłać prezent, od razu wiedziałam, że będzie to to, czyli R S V P, czyli Répondez s'il vous plaît. Mam nadzieję, że wymawiam to dobrze, jeśli nie, bierzcie widły i pochodnie, I don't care. W każdym razie wiedziałam, że to będzie mój wybór. To dosłownie zapach przyjemności i pożądania. To kompozycja, która jest wyraźna, ale jest uspokojona paczulą, palo santo i drzewem kaszmirowym, co sprawia poczucie ogromnej pewności siebie. Dodatkowo razem z cyprysem i szafranem lawiruje tutaj upojny, balsamiczny wręcz jaśmin. Bardzo rzadko mi się zdarza, że wybierając kompozycję zupełnie w ciemno, od marki, o której nigdy wcześniej nawet nie słyszałam, perfumy tak bardzo mi się podobają. Dlatego jeśli będziecie mieć okazję, przewąchajcie koniecznie R S V P, ale też inne flakony tej marki, dlatego że jest warto. A jeśli macie daleko do Krakowa, to pamiętajcie, że Lamasco ma też swoją stronę internetową, na której możecie zakupić sobie próbki. Także co, ja wracam do oblewania się tym hektolitrami, a wy biegnijcie do Lamasco.